Zastanawialiście się kiedyś, kim są najbogatsi ludzie w różnych krajach świata? Obliczono, że dziś na całej planecie żyje około 30 milionów ludzi z majątkiem przekraczającym milion dolarów. Ale nie będziemy mówić o tej niższej klasie w hierarchii bogaczy. Zwróćmy raczej uwagę na najbogatszych ludzi w różnych krajach świata. Graeme Hart z Nowej Zelandii posiada majątek o wartości 8,9 miliarda dolarów. Hart rzucił szkołę w wieku 16 lat i przez jakiś czas pracował jako kierowca ciężarówki. Obecnie jest właścicielem firmy Reynolds Group Holdings, która zajmuje się produkcją opakowań. Nicholas Oppenheimer z Afryki Południowej odziedziczył rodzinne udziały w diamentowej kompanii. Dzisiaj jego majątek ocenia się na 6,7 miliarda dolarów. Małżeństwo Gianluigi i Raffaella Aponte to szwajcarscy miliarderzy posiadający wspólnie 8,2 miliarda dolarów. Mąż zarządza założoną przez oboje w 1970 roku firmą MSC Cruise, która jest wielkim przewoźnikiem morskim obsługującym 215 portów na całym świecie. Żona zajmuje się projektowaniem wnętrz na statkach. Najbogatszym człowiekiem Danii jest Kjeld Kirk Kristiansen z majątkiem o wartości 12,8 miliarda dolarów. Jest on wnukiem wynalazcy Lego i posiadaczem 75% akcji tej firmy. Dietrich Mateschitz z Austrii jest wyceniany na 21,3 miliarda dolarów. Jest właścicielem znanej na całym świecie marki napojów Red Bull, teamu Formuły 1 i dwóch drużyn futbolowych. Posiada on również własną kolekcję samolotów, łódź podwodną i luksusowy kurort na Fidżi. Majątek Lee Kun-hee z Korei Południowej wycenia się na około 12,6 miliarda dolarów. Jest on prezesem koncernu Samsung, którego dochód jest równy 1/4 PKB całego kraju. Kolumbijczyk Luis Carlos Sarmiento posiada 9,6 miliarda dolarów. Swoją drogę do bogactwa rozpoczynał w branży budowlanej, a dziś należy do niego firma Grupo Aval, kontrolująca 1/3 wszystkich usług bankowych Kolumbii. Do najbogatszych ludzi świata należy również książę Arabii Saudyjskiej Al-Walid bin Talal, posiadający 21,5 miliarda dolarów, współwłaściciel firm w USA, Europie i na Bliskim Wschodzie oraz nieruchomości i hoteli na całym świecie. W listopadzie 2017 roku był aresztowany pod zarzutem korupcji.
Amancio Ortega z Hiszpanii posiada 96,4 miliarda dolarów. Należą do niego marki Zara, Pull&Bear, Massimo Dutti oraz nieruchomości na całym świecie. Oczywiście nie możemy zapomnieć o Billu Gatesie z USA. Majątek właściciela Microsoftu ocenia się na 76,4 miliarda dolarów. Zarobił je, nie posiadając nawet wyższego wykształcenia. Gates poważnie zajmuje się działalnością charytatywną i nawołuje innych bogaczy, żeby oddali chociaż połowę swojego majątku potrzebującym. Jednak Gatesa wyprzedził Jeffrey Bezos, amerykański przedsiębiorca, prezes i założyciel firmy internetowej Amazon.com oraz przedsiębiorstwa przemysłu kosmicznego Blue Origin, a także właściciel wydawnictwa The Washington Post. W 2018 roku Forbes uznał go za najbogatszego człowieka z majątkiem o wartości 150 miliardów dolarów. Chociaż mówi się, że pieniądze szczęścia nie dają. To prawda, przecież człowiek, który ma 76 milionów dolarów, może być szczęśliwszy od człowieka, który ma 150 milionów dolarów. Zgadzasz się z tym? Nie zapomnijcie o podzieleniu się waszymi opiniami o dzisiejszym wideo w komentarzach oraz o zasubskrybowaniu naszego kanału i zostawieniu lajka pod tym filmikiem. Do zobaczenia w następnym odcinku.